Cześć widzowie. Okazało się, że będę miał wycieczkę rowerową, więc postanowię ją nagrać. A to jest bolid. No, dobra widzowie, wszystko przygotowane, jeszcze muszę oksy założyć, bo jestem krecikiem, ale to za chwilę. O, zaplątałem się, super. No, a to jest Oliwia.
S. Witam, <laughs> dzień dobry.
Robiłem z nią crossa, jak chcecie, to mogę wam dać link.
Na vloga?
Tak, to jest Wojtek, kochani, siema, z bratem Bitapiona.
Tak, to jestem ja. Siemano. Cześć.
To jest Wojtek, ja z nim robiłem w Game Devie przez jakiś czas.
Oczywiście.
Dokładnie. Mogę wam to zrelacjonować. Wojtek się dziwnie czuje, bo nie ma go w tej szkole.
Jakbym przyszedł z innego świata.
A ja się dziwnie czuję w tych okularach, bo w nich nie chodzę na co dzień. To jest profesjonalny sprzęt.
Fajnie wygląda ten setup.
Za pan.
To jest pan taki, co uczył, jak się liczy całki. Jest elegancko. Niezły klakson. To jest GoPro zamontowane na trytytki. Polska myśl techniczna. Super. Marcel, jesteśmy z ciebie dumni. Jak będą jakieś spoko widoki, to je nagram. Nara. Stoi youtuberka i nagrywa. No. Jak tam, Filipku? Przyjechałem pół kilometra, czuję się, jakbym przebiegł maraton. O, koleżanka tam idzie i macha.
Siema, zgubiliśmy naszą panią opiekun z tyłu. Nie wiem, gdzie ona jest.
Oho, ktoś nas tam ponagla.
Ulicy.
Komuś wypadła woda. Czuję się źle. Co tam, Kubuś?
Ale głowę. Nie ma szans, że ja tam dojadę.
Co tak zamulasz?
Jesteśmy we wsi.
Nie no, jedźmy.
A może 1.8L, jak zapomnieć?
Co to maszyny?
Widzowie, jest źle. Zwiedziłem dwa kościoły. Jechałem 200 na godzinę z górki. I się zgrzałem. A Szymon zdrowy styl życia.
Za dużo cukru to masz, żeby to był zdrowy styl życia.
Prawda.
Serwus.
Chociaż ostatnio chyba zmniejszyli. Bo do niedawna miał jak Coca-Cola, nie?
Pielgrzymka idzie.
Witam wszystkich, to ja, Wojtek. Myślę, że jestem zadowolony z wycieczki, jest fajnie, a ludzie narzekają niektórzy, ale to oni sami sobie szkodzą. Ja myślę, że jest dobrze.
Bartek.
Po górach, dolinach. Ja po takim czymś to
Kiedy skończy się ten stan.
To zmień na dwójkę i z tyłu zredukuj.
Nie, bo wtedy jest nieefektywnie.
Bo właśnie.